Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling behind. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
Twerk it, baby.
It's a revolution.
No siema, siema. Yy, czekajcie. Eee...
Tak?
Dobra, macie teraz widok. Mm, dzień dobry wszystkim.
Nightbota ci najpierw.
No, zaczynam już, no spokojnie, spokojnie.
Bo się przygotowałem na siebie jak
The worst is over.
No czekaj, mamy Nightbota.
na mój.
Are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling behind.
Dobra. Mm.
And we'll make it out alive.
Będzie beka, jak ta muzyka ma prawa autorskie. Chyba nie ma. Chyba nie ma. Mm. Niech kto jest jeszcze na live, niech napisze na czacie. Coś, cokolwiek. Mm. No zezwoliłem, no kurde, czekaj. Cokolwiek. Mm. Właśnie nie wiem, jak nie wbije nikt bez moda, <laughs> to nie będzie raczej tak za długo. Ale dziesiąta czterdzieści, prawie jedenasta, więc nie wiem w zasadzie. A właśnie, jak tam ręka?
Robię szybciej, chcemy tam jeszcze wracać, a tak serio to nie.
Co?
Czyli na... Ale w życiu.
Ej, no jak tam ręka? Jest już, no. Kurde, to jest tylko muzyka, Jezu. Nie. Giveaways. Mm.
Modna.
Aha, dobra.
Losowanie na... Kliknij mody.
No.
Odkliknij i kliknij.
Mm. Dobra, czekajcie.
Mody.
Mm. Mo... Albo z małej. Mod.
Albo...
Jakby... Nie wiem co to. O, siema Drivex, witam pana, witam. E, jest losowanie na moda, jak nie wiesz. E, trzeba napisać mod. No właśnie tak. I bierzesz udział w losowaniu. Zaraz będziemy losować.
Tylko wiesz, takie losowanie, że jedna osoba bierze udział. <laughs> sto procent.
<laughs> No. Jak jeszcze jedna osoba przyjdzie, to zrobimy losowanie, nie?
To jest multikont oczywiście.
Jak, jak jeszcze nie dałeś łapki, to możesz dać łapkę, co nie? A dobra, niech ci będzie. Gdzieś na live. O jest, kurde.
I muszą być co najmniej dwa.
Aha. Dobra, <laughs> to jednak ktoś musi napisać. Czekaj, może teraz.
Widzisz?
Ale...
Nie. Jak chcesz, to możesz od razu dać.
Dobra. Mordo, jesteś na live, dostajesz moda, nie? Tych, co będą na moich pierwszych live'ach, dostają moda za to, że byli, nie?
A właśnie, wpadać do mnie, no bo w pewnym sensie sponsoruję tego live'a.
Gadasz na Discord? Tak, gadam. Masz Discorda w opisie, jak chcesz dołączyć. Aha, dobra. <laughs> Dobra.
Bo...
No, może być. Mm, czekajmy.
A właśnie, a co to za nieładna gra ci się wyświetla? Jak to ty jesteś szalony?
Jaka gra.
No nie pamiętam.
Dobra, cio. Jeszcze tego na dwa to będzie trzeba ogarnąć później, ale dobra. Um,
Mówiłem, że ci...
daj mi moda na Discord wiewiórki Wectra. A, dobra, no fakt. <laughs> Ale proszę mi tam nic nie robić na tym Discordzie.
Czemu wchodzisz na Discordzie, jak ja już jestem?
Dobra, nieważne. <laughs> Eee,
To nie są...
wiem.